Dni Łukowa 2025 coraz bliżej. Odliczanie do największego muzycznego wydarzenia w naszym mieście już się rozpoczęło. Pewnie nie możecie się doczekać, aby poznać pełny line-up naszej imprezy. Mamy dla Was wielką niespodziankę. Już za moment przedstawimy Wam główną gwiazdę tegorocznych Dni Łukowa. Będzie to jedna z topowych wokalistek w kraju, doskonale znana i lubiana Patrycja Markowska.
Jeszcze raz zabierz mnie do pierwszej łzy. Jeszcze raz powiedz, że nic się nie liczy. Zatańczmy, zatańczmy, zerwij ze mnie wstyd. Tam na dnie został twój ślad i wielki żal.
To będzie niezapomniany koncert. Patrycja wystąpi w niedzielę 25 maja. Do zobaczenia pod sceną.